To jest, widzowie? Dostaliśmy diamentowego Cocofanto Elefanto. Wiecie, jaki to ma rarity? To jest czwarty najlepszy brainrot w tej grze. Okej, spoko. Spoko, jakby same guy who... JJ? Co? Co jest w ogóle? Okej, dobra. Ja chyba kojarzę tego pana. Ja chyba kojarzę tego pana. Siemano, fajna koszulka. Widzowie, dzisiaj przenieśliśmy się do przedziwnego świata, na którym musimy kopać brainroty. Dosłownie, tak to działa, że podobno kopiemy sobie tutaj łopatą. No i słuchajcie, normalnie powinniśmy dostać jakiegoś brainrocika. Czy to prawda? Za chwilę się przekonamy i faktycznie mamy jajko Bombusini Gusini, okej, czyli mamy teraz biec do naszej linii. No i tak, teleportuj się z powrotem na swoją działkę. Dobra, czyli na mojej działce mogę sobie teraz wziąć to jajko, które wykopałem, a my wykopaliśmy, widzowie, zwykłego brainrota, czyli Bombombini Gusini. No jak go postawimy, to tak, możemy sobie poklikać, to chyba przyspiesza, tak, i dobra, gotowe do wykluwania. Więc tak, wyklujmy nasze pierwsze jajko, widzowie, w nowym steal a brainrot, znaczy no tak jakby, nie? Troszkę takiej gierce z brainrotami, dobra. Więc tak, mamy, aby zebrać zarobione pieniądze, dobra. No to tak, możemy teraz kupić sobie drewnianą łopatę, 2,5 tysiąca, ona ma siłę 1, prędkość 0,9 i szczęście 0. Dobra, taka troszkę słaba łopata, no ale co tam, mamy łopatkę. Sneakers, siema, czy Sneakers to fan? Siema, siema, witam serdecznie. I tak, mamy błoto i tutaj mamy szczęście razy 1, nie? I tak, możemy kopać sobie kolejną postać, no nie wiem, no na razie może wyrzućmy tego brainrota, bo już go mieliśmy. O, Bobrini Kokosini, siema stary, Boneka Ambalabu widz trafił, <laughs> dobra, w ogóle to jest widz raczej. Także pozdrawiamy na odcineczku. Diamentowa bombka Gusini. I tak, możemy ją sprzedać, możemy ją podnieść, więc ogólnie możemy... Aha, dobra, to wtedy ją podnosimy tak po prostu. Mamy tego Bobrini Kokosini. Zobaczmy, widzowie, jak wygląda Bobrini Kokosini w tej grze. Patrzcie, jak to się fajnie wykluwa. I tak, na pewno wygląda to tak, że mamy maksymalnie aktualnie 10 brainrotów możemy mieć maksymalnie, nie? I wtedy, no generalnie te brainroty nam zarabiają i wiadomo, możemy lepsze rzeczy kupować, ale tak, widzowie, jutro szkoła! Dlaczego to przetłumaczyło na jutro szkoła? Esoksekola to jutro szkoła, widzowie, najgorzej. Pakrach mat mat, mamy kryształową łopatę 399. Dobra, my raczej nie będziemy niczego kupowali po to, żeby widzowie zobaczyć, czy da się grać tutaj, wiecie, bez robuxów, ale akurat takie rzeczy typu, no za 2 robuxy pakiet startowy, no dobra, to już się pokuszę. Dobra, widzowie, nie będziecie źli, naprawdę, wydaje mi się, że powinniśmy to wziąć, bo 2 robuxy to można mieć z czegokolwiek, także weźmy i no spróbujmy, zobaczmy, jak nam to wyjdzie. Okej, bierzemy sobie tutaj skip hatch, nie, no tego już nie kupujemy. Kupiłem tylko startowy pakiet, niczego innego i teraz tak, oczywiście jajko Tung Tung Sahura, widzowie, dobra. I mamy tego Fluri Flurę, ile on w ogóle zarabia, jak to wygląda? 5 na sekundę, czy to jest dużo, widzowie? Zakładam, że nie. Dobra, nie chcę haczować, nie chcę pomijać wykluwania, dobra, widzowie, no nie wiem, tu mi każą cały czas płacić. Dobra, więc mamy ogólnie indeks brainrotowy, licz 6-7, no czyli po prostu 6-7, nie? Nie jest 6-7, dobra. Keczuru, Glorbo Frutodrillo, no jest tego sporo.
My aktualnie trafiliśmy 3. No jeszcze będziemy mieli Tung Tunga. Tung Tung, widzowie, jest... Gdzie jest Tung Tung? Czy to jest rzadki? Tak. Tung Tung, Tupak Sztachur jest rzadkim brainrotem. Dobra, ktoś ma tam Six Sevena. Ej, dobra. Ciekawe, czy możemy go ukraść. Ej, jakby, wiecie, jakbyśmy mogli to ukraść od ziomka tam, to by było całkiem nieźle, nie? Bo może jak w Steal a Brainrot można tutaj kraść. Ewentualnie tylko kiedy ktoś wykluwa je, wiecie, przy wykopywaniu. No nie wiem, jak to dokładnie wygląda. 176 dolarów. Dobra. I teraz tak, stary, czy ja ci mogę ukraść? Mogę podnieść? A co jak podniosę mu na przykład tego keczuru tutaj? Nie, to nie działa, widzowie, to nie działa. A mogę mu go nawet sprzedać niby, nie? No to jest niemożliwe. Dobra, myślałem, że można, wiecie, możemy mu sprzedać to, no nie możemy. 6-7 jajek, pomiń wykluwanie. Dlaczego ja mogę mu pominąć? Dobra, nie, dziwne to jest. Czyli generalnie nie możemy tutaj kraść. No dobra, sklep robuxowy. Patrzcie, Cocofanto Elefanto sprzedaje rzeczy. Zegar księżyca krwi. Krwista kula za 11 minut. Dobra, coś się odpali. Sklep z pułapkami. Skórka bananowa. Ej, weźmy skórkę bananową i co to nam daje? Generalnie pewnie jak rozstawimy, to ktoś się wywróci, nie? Znaczy, nie wiem dokładnie, po co mielibyśmy to robić. A, dobra, sam się wywróciłem. Dobrze, super, Merez, świetna sprawa. Super rzadkie bloki szczęśliwe. No i tak, widzowie, moglibyśmy niby otworzyć, no bo to kusi, ale nie wiem, czy chcę dużo wydawać. No nie chciałbym tutaj wydawać dużo robuxów na odcinku. Chciałbym zobaczyć w ogóle, jak to wygląda. Patrzcie, ktoś ma dragona cannelloni. Zamrożony cannelloni smok. Ej, tu ma miaula. Ej, tu można mieć nawet miaula. Dobra, to robimy tak, widzowie. Wymagane są odrodzenia. Na odrodzenie Tung Tung Sahur i Trulimero Trulicina i dostaniemy wtedy inkubator i czerwoną armatę. Dobra, to na razie polećmy sobie tutaj i mamy, tutaj możemy bić kogoś po głowie. Dobra, tutaj możemy kopać. To wykopmy sobie może coś lepszego. Bo ogólnie jak tak patrzę, to im dalej idziemy, widzowie, no to generalnie mamy większy poziom szczęścia, tylko jest jeden problem, bo w momencie, kiedy coś wykopiemy i ktoś nas uderzy, no to wtedy po prostu tracimy tego brainrota, także trzeba uważać, bo jak ktoś nas będzie śledził, na przykład nas widz śledzi, ja nie wiem, czy on będzie zły widzowie, czy dobry, czy to jest zły widz, czy dobry, dowiemy się pewnie za chwilę. Jajko bombomini Gussinie, nie no, to już mieliśmy, to jest taka średniawa, tutaj też średniawa, nie no, co to nam wykopuje? Ej, ziomek ma gangsty futera? Nie gadaj, stary, nie gadaj, ale ci siadło, dobra, gratki, stary, ty co mu siadło? Niezwykły mamy! Ej, co to jest niezwykłe? A, to jest uncommon, tak? No dobra, bierzemy go. Czyli mamy jajko hotspota i teraz musimy go przenieść, wróć bezpiecznie. Co to oznacza? A, że możemy po prostu od razu wrócić, a w momencie, kiedy idziemy z jajkiem i ktoś nas uderzy, to wtedy możemy komuś zabierać te jajka, te brainroty. Dobra, ej, całkiem fajna tutaj mechanika, że już z samego pola naszego, z naszego ogródka, nie wiem jak to nazwać, z naszej bazy już nie mogą zabierać, ale tak to mogliby spróbować. Dobra, to lećmy do naszej bazy i jajko, patrzcie, gorącej strefy w misce. Oczywiście jest to pod hotspot, nie wiem dlaczego to tak śmiesznie brzmi, ale widzowie tak, mamy pod hotspota. Dobra, ciśniemy dalej, może coś złapiemy jeszcze lepszego. Wiecie, co w tej grze jest niesamowite? Że taki pod hotspot faktycznie klika tutaj i próbuje dostać się do internetu. No, próbuje Wi-Fi przywrócić. Ten tutaj łapami macha. Ej, to wygląda mega śmiesznie, ale tak, widzowie, kupmy nową łopatę, bo możemy kupić łopatę, limitowaną łopatę, może kupimy, nie wiem, ja na razie nie chcę wydawać, ale na pewno kupimy, widzowie, mamy łopatę zabawkową, kolczatą łopatę, to weźmy tą zabawkową, ona ma szczęście 1, także już będzie lepsza od naszej. Patrzcie, mamy pierwszą łopatę nową I teraz tak, kolczata łopata, łopata topaz, mamy łopatę smoka, niebiańską łopatę i widzowie złamaną łopatę, to jakaś taka potężna łopata. Oczywiście tutaj mamy przepotężne, ale to wiadomo, dobra, tu mamy baty nowe, ej, dobra, na razie to nie chcę bić innych, nie? To nie ma raczej sensu. Duży patyk, jak to wygląda. Dobra, lecimy widzowie kopać jakieś brainroty, ale takie naprawdę, naprawdę dobre. Ej, dobra widzowie, tu ktoś mnie troluje, znaczy generalnie ziomek wykopał legendę, dał mi się uderzyć tym batem i nie wiem, czy mi nie przywali, jak będę to przenosił. Ej, nie przywalił mi! Dobra, on mi naprawdę pomógł, dzięki bardzo. Ej, dostaliśmy legendarnego... Burza śniegowa! Mamy burzę śniegową. Dostaliśmy widzowie jakąś potężną w ogóle. Otrzymałeś prezent Tralita Tralala? Yo, stary, co ty mi dałeś? Dzięki bardzo. Co ja widzowie za prezenty dostaję? Dobra, to kładziemy go. To się kładzie tak po prostu? Tak po prostu. Yo, ile pieniędzy! Co ja widzowie właśnie dostałem. Jeszcze mamy jajko Glorbo Fruttodrillo, delfinę, balerinę. No to tak, myślę, że to wszystko sobie pootwieramy, nie? Możemy sobie tutaj poklikać za 9. Dobra, widzowie, skipujemy hacza. Zobaczmy, jak działa ten Glorbo Fruttodrillo. Patrzcie to! Dziękujemy za wsparcie. Ej, jak rośnie! Jak rośnie! Patrzcie to! Jak urósł. Ej, dobra, myślałem, że będzie większy. 23 kg. No dobra, 2100 na sekundę. Fajnie to wygląda. Wykluwamy jeszcze tego nie. Tutaj to nie ma co haczować, wiecie, za Robuxy. To akurat by było głupie. Weźmy kolejnego. Dobra, tu kolejne. Ile mamy już tak naprawdę? Bananito! Dolfinowa bananita. Ile ona kilo waży w ogóle? Bardzo ładnie. Dobra, widzowie, mamy dużo pieniędzy. Znaczy no, coraz więcej to na pewno. Możemy lepszą łopatę kupić. Jo, co ja dostałem w ogóle od widzów? Ej, opłaca się grać na publicznym serwerze. Ja myślałem, że ludzie będą mnie trollować, raczej będą mnie okradać, a tutaj do taka pomoc. Ej, no powiem wam, że fajnie, miło. Dobra, idźmy sobie tutaj i weźmy nową łopatę, kolczatą. Ej, weźmy po kolei, dobra, kupujemy kolejną łopatę, widzę, kolczata łopata. I teraz tak, na odrodzenie potrzebujemy tego Trulimero Trulicina, więc może tutaj ją trafimy od razu. Bombarderki świnina? Nie, to Bombardiro świninę nie potrzebujemy. Mamy Lirili Larila. No nie, no dobra, widzowie, weźmy tą Trulimero, żeby zrobić sobie rebirfa, wiecie? Bo jak zrobimy rebirfa, no to wtedy będziemy mogli sobie tą tutaj tej rakiety używać i jakiegoś inkubatora, także ja to muszę ogarnąć. Dobra, widzowie, uderzyłem tego Parma. Ej, on pomaga, naprawdę on pomaga. Patrzcie, oddał mi kolejne teraz jajko keczuru. Ciekawe, ile takie jajko keczuru kosztuje. Dobra, obczajmy sobie tak, dajmy plota i postawmy to jajko keczuru. 7 też minut. Ej, dobra, widzowie, nie no, muszę troszkę wydać jednak tych robuxów. No nie będziemy tak długo czekali, wiadomka, także dajmy sobie skipa, wiecie, takie skipy, takie małe rzeczy to mogę wydać troszkę, wiecie, niech już będzie. I teraz tak, czy jajko keczuru będzie duże? No dobra, 4400, ej, ładnie, ładnie, a to daje 161 tysięcy, co jest w ogóle? Ej, co tu widz wykluł? To jest chore totalnie. 13, nie, sorki, to zbiera, czyli 2200 na sekundę, a ten 200, czyli to jest gorsze, dobra, czaję, czyli ta legenda keczuru jest lekko lepsza. Ej, dobra, co tu się odwala w ogóle? Ja widzowie potrzebuję rebirfa, już dostaję takie potężne brainroty, ale i tak potrzebujemy 1,5 miliona, żeby zrobić rebirfa. Dobra, a ta Trulimero Trulicina, ile tu trzeba poogarniać? Wzmacniasz prędkości w ogóle, odrodzenie jest potrzebne, no właśnie, Tung Tung Sahur, dobra, Tupak Sahur mnie nie interesuje, widzowie. Tutaj mamy jakiegoś bombombini. Ej, co tu ma Orcalero Orca... Ja go biję, widzowie, jak on cały czas chce, żebym go bił, no to w takim razie go bijemy, czemu nie, widzowie? Dobra, bierzemy kolejne jajko, Orcalero Orcala, patrzcie to! Mamy kolejne jajko, więc teraz w takim razie sprzedajmy te takie najgorsze, wiecie? Sprzedajmy tego ziomeczka, tego Bobrini Kokosini, sprzedajmy takie słabe brainroty, które totalnie nam się nie przydadzą, bo już i tak mamy lepsze, nie? Także widzowie, tego Tung Tunga, no możemy też sprzedać. Zbierajmy tylko takie najlepsze teraz, dawajcie. Zbieramy takie totalnie, totalnie najlepsze. Ta Bombombini też wywala, pyk, widzowie. Gorąca strefa w misce też możemy wywalić. Dobra, zbieramy tylko najlepsze, widzowie, brainroty od teraz. Tutaj widz pisze co to, czy w sensie co i dosłownie, widzowie, mamy jakiś krwisty księżyc. Ja też nie wiem, co tu się odwala. Bierzemy kolejne brainroty, oczywiście ziomek nam troszkę pomógł, ale dalej nie mogę trafić tego Trulimero Truliciny, żeby mieć jakikolwiek rebirth. Ej, to jest chore, naprawdę. Co my tu mamy? Co to jest? Świnina. No nie, no tego nie potrzebuję. Takie najsłabsze to w sumie nie będę brał, bo i tak już jesteśmy bardzo daleko. Powinniśmy iść dalej na większego laka, ale zanim to, widzowie, to przejdźmy sobie do naszego tutaj ogródka i tak, mamy gotowy do wyklucia, widzowie, Orcalero Orcala. Jaki ogromny. Ile ty dajesz, ziomek? 1000. No dobra, 1000 to całkiem spoko. Mamy, widzowie, 1,5 miliona w tym momencie keczuru. Ile masz dla mnie? O, stary, 2 miliony prawie. Dobra, to mi się podoba, widzowie, to mi się totalnie podoba. Jeszcze jajko muszturu, bo jak mamy keczuru, to musimy mieć też musztardę, wiadomo. I idźmy szybko tutaj, widzowie, lećmy szybko tutaj po łopaty. I tak mamy łopatę smoka. Ej, biorę ją, szczęście większe. Patrzcie to, pomijamy tą złotą, pewnie jest gorsza od tego smoka, no wiadomka. Więc ogólnie pomińmy to i lećmy, widzowie, patrzcie, nowa łopatka, czajcie. Więc teraz tak, polećmy sobie z tą łopatą i spróbujmy coś tutaj fajnego jeszcze mamy. No nie, no takich fajnych rzeczy to za bardzo nie ma. Szansa na trafienie na serwer, dobra, to na serwer kupujemy. Ale lećmy na sam koniec i zobaczmy, co nam pójdzie. Prędkość wykluwania mamy 3 razy i szczęście pogodowe. Ej, to ten krwisty księżyc jest giga OP. Zabójcy cappuccino, dobra, to nie. Jajko Garama, ale to jest zwykły, dobra. W ogóle ciekawe, Garama jest zwykła, nie? To bym powiedział, że jest mega dobra, a jednak nie. Ta Sahur, patrzcie, epicki. Ej, dobra, ja go niosę, widzowie, muszę go mieć. Dobra, widzowie, dużo zdobyłem, ale ziomal napisał: Merez, ocenisz koszulkę. Pokaż tą koszulkę. Same guy who... JJ-ka? Co? Co jest w ogóle? Okej, dobra. Ja chyba kojarzę tego pana. Ja chyba kojarzę tego pana. Siemano, fajna koszulka, fajna. Kozak, napiszemy kozak. Kozak koszuleczka. Także generalnie widz tutaj z potężną <laughs> koszulką nam wpadł. Dobra, widzowie. Wykluwamy Tung Tunga, dlatego że tego Tung Tunga, powiem wam, no problem jest taki, że go usunąłem, a potrzebujemy na odrodzenie. Ja tego rebirfa będę robił, ale na razie tak dużo rzeczy fajnych zdobyłem. Patrzcie, jajko Mateo zamrożonego, zamrożonego Mateo. 6-7 jajko, czajcie, sam trafiłem. Mityczny, krwisty księżyc jeszcze, także to będzie mega potężne. Tu mamy też Orcalero, epicki z krwistego księżyca. No i generalnie tutaj mamy jeszcze jajko Mateo, nie? Więc to tak chyba w miarę już normalnie. I jeszcze potrzebujemy, widzowie, 4 miliony. Potrzebujemy 4 miliony i te 4 miliony, uwaga, dobra, mamy to, mamy to. Wiecie po co? Po to, żeby kupić nową, naprawdę przepotężną łopatę, ale minus jest jeden, że kupując te łopaty, ciesząc się tym i tak dalej, jak zrobię rebirfa, To wszystko mi usunie, nie? Dlatego na razie, widzowie, ja go nie robię. Na razie zbieram sobie jajka. Mam nadzieję, że w ogóle te jajka, które mam w ekwipunku, nie zabiera, bo jak zabiera, to mega lipa, nie? To ja nie robię rebirfa. I tyle. Ja się obrażam. Nie robię rebirfa, widzowie. No i dobra, widzowie, co prawda bez rebirfów, ale pora stać się milionerem, a nawet trylionerem, ponieważ mamy dużo krwistego księżyca jajek. Także, widzowie, przepotężne blood moonowe jajka, może będzie tak łatwiej powiedzieć. 3000, widzowie, orkalero, orkala. Ej, mogę to dostać? Stary, daj mi tralitki. Nie, no nie dostałem, widzowie. Nie, za słabo prosiłem. Mamy jeszcze krwisty księżyc, jajko krokodyla Bombardiro. 1600, patrzcie, tutaj mamy jajko Mateo, a najlepsze się robi tutaj. 6-7, widzowie, 6-7 jajko, czajcie? 49 kilo, dobra. Ej, a, bo nie mam już miejsca. Yo, czekaj, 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 stary, co ty tu masz? Ej, co to diamentowy kokofanto elefanto? Nie, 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 nie. Nie, stary, dziękuję. Co to jest, widzowie? Dostaliśmy diamentowego Kokofanto Elefanto. Wiecie, jaki to ma rarity? To jest chyba generalnie rarity w indeksie. Tak, to jest czwarty najlepszy brainrot w tej grze. Okej, spoko. Spoko, jakby nawet się nie spodziewałem. Do tego to na pewno się nie spodziewałem. Dobra, widzowie, potrzebujemy coś sprzedać. Na przykład tego tralero sprzedamy. I teraz tak, i teraz tak, i tak. Czekajcie, czekajcie, tutaj musimy ogarnąć. Dobra, 1600 tutaj. Tung Tunga, no potrzebujemy do rebirfa, to go zostawmy, nie? Tutaj nie będę go ruszał. 1700, dobra, wywalamy to, widzowie, wywalamy, dajemy kolejne. Patrzcie to, diamentowy Kokofanto, gościu, ile to będzie zarabiać, ja będę trylionerem, nie? Naprawdę, to jest mega mocne. I tu mamy, widzowie, jeszcze 6-7 do wyklucia. Uwaga, klujemy go. Proszę coś dużego, proszę coś dużego, bądź duży, stary, jeszcze jeden, jeszcze jeden, dobra, jeszcze jeden. No, patrzcie to! Dobra, 100 kilogramów, 100, tak, 100 kilogramów, 23 tysiące na sekundę. O, gościu, jakie to jest potężne, dobra. Co ma najmniej? Ten złoty Orcalero, dobra, to pyk, dajemy i widzowie 6-7 mityczny, patrzcie to, nie no, trylionerzy. W tym momencie, widzowie, jesteśmy totalnie bogaci. Jak na pierwszy odcinek, to powiem wam, że naprawdę grubo i to tak serio, naprawdę grubo. Ponieważ w tym momencie jesteśmy totalnie najlepsi. Najgorsze jest to, że jak zrobimy rebirfa, to znowu będziemy biedakami, ale co tam, no można się trochę pocieszyć, nie? No w sumie na najlepszą łopatę będzie nas stać od tak i to dosłownie. Po prostu będziemy mogli sobie ją kupić. I mamy tego diamentowego, nie? My już to mamy, to po co mam to kupować tak naprawdę? Bo jak mam już tutaj, to dlaczego mam kupować takiego albo kupować w ogóle to, załóż, to ja już to mam, nie? Tak naprawdę. Dobra, dziwne. Tutaj tak naprawdę nic nie ma. Jest kryształowa łopata i coś takiego, wiecie, może być potężna, ale my na pewno bierzemy, widzowie, tak, na pewno bierzemy egzotycznego Kokofanto i zbieramy pieniądze. Patrzcie to, ile on już zarobił. On już zarobił 5 milionów. Nie, on już zarobił 5 milionów. Nie, dobra, widzowie, naprawdę udany odcineczek. Co prawda z pomocą, to prawda, no bo nie powiem, że nie, ale słuchajcie, o, deszczowo, okej. I słuchajcie, no naprawdę mamy do kupienia najlepszą łopatę za chwilę. Nie, mega, mega potężnie. Trylionerami zostaniemy, tylko najgorzej, że trzeba będzie kiedyś tego rebirfa zrobić. Może w kolejnym odcinku, jak wam się spodoba ta giereczka, to zrobimy tego rebirfa, tylko wszystko stracę, nie? No ale trudno.
I jeszcze patrzcie to, złamana łopata, czyli najlepsza łopata w tej grze. Szczęście 8, prędkość 0,4 i 5 siła. Pyk, mamy to, najlepsza łopata w grze. Oczywiście free to play, a nie, jest jeszcze kosmiczna. Dobra, przepraszam, to jednak nie najlepsza. Okej, ja myślałem, że biorę najlepszą, ale to jeszcze daleko do najlepszej. Kosmiczna łopata, a tak to mamy za robuxy te dwie łopatki, czyli one mają ile? 6 i prędkość 0,4, 10 szczęście, okej. 6, 0,4 i 10. Tu mamy szczęście mniejsze o 1, ale tak naprawdę siła i prędkość jest lepsza od tej robuxowej. Ciekawe, dobra, no całkiem fajna sprawa. Na pewno też możemy teraz kopać przepotężnie, bo naprawdę mamy nową, najlepszą łopatkę. Patrzcie, jak to szybko kopie, patrzcie to, pyk, pyk, pyk i już wykopane. Nie no, przepotężnie.